Cześć, witajcie w pierwszym unboxingu na kanale. Dzisiaj unboxing Nowego Telefonu. Otwarte pudełko zawiera jakieś kartki, nie wiem, jakaś instrukcja i piękny nasz nowy telefon. Telefon jest sprawny i można go włączyć. Włóż kartę SIM. Po włożeniu karty SIM można grać sobie w gry. A karta SIM jest w innym telefonie. Można sobie, nie wiem, przygłośnić. Można sobie popykać bez karty. To ogólnie jest nasz telefon. Pod spodem ma także baterię. I wejście na kartę SIM. Można baterię otworzyć za pomocą tutaj i tutaj na raz wzięcia palców. Zaraz wam to zaprezentuję. Proszę. Nokia automatycznie wyłączyła się. Teraz możemy także, jak chcecie, zdjąć obudowę. Czyli bierzemy sobie o tak, o tu jest taki specjalny ten, tutaj, nie wiem, gdzieś tu. I na przykład otworzyć swoją Nokię. A następnie ją złożyć do kupy od nowa. Po złożeniu do kupy Nokii możemy ją ponownie wsadzić do pudełka i odesłać do Chin, skąd została kupiona. Ten Nokia ma 4 GB RAMu i 64 GB pamięci na na przykład gry, czyli na postępy w Snake'u, w którego każdy gra. Dobra, zapraszam na inne filmy. Do widzenia.